Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym wyborze Turoka. Dzisiejszym bohaterem jest Born_To_Rage z klanu najlepszego, czyli PNE, w którym przypadkowo również ja jestem. <laughs> Czołg to VK 100.01 P, czyli stosunkowo świeża maszyna niemiecka z drzewka, wprowadzona. Także mamy tutaj no, pewnego rodzaju monstrum, które wylosowało na szóstki. Słuchajcie, pancerz tego czołgu na tych tierach to jest powiedzmy absurdalny pancerz. Problem z przebiciem będą miały czołgi ogromny. Także powiem tak, wahałem się, czy też zastanawiałem się, czy tej powtórki nie umieścić w cyklu Epicka Bitwa, bo tutaj będzie wyciąg i to całkiem niezły wyciąg. Ale jak zobaczycie, no tutaj jeśli chodzi o emocje, no to będzie to wyglądało tak, że te szóstki biedne po prostu nie będą w stanie nic zrobić, także <clears throat> zresztą obejrzyjmy, przekonajmy się. Tego czołgu u mnie na kanale chyba jeszcze nie było, także z przyjemnością wam go pokażę, a to już wy będziecie w komentarzach dyskutować, czy do którego cyklu powinno to trafić, chociaż mówiąc szczerze, co za różnica, kto śledzi kanał, ten ogląda oba cykle, po prostu żadnej bitwy nie przegapi. Co ciekawe w tej powtórce, nasz bohater jeździ na stoku w tym momencie, ponieważ armata nie jest topowa. Mamy tutaj, spójrzmy sobie, 244 przebicia i 320 uszkodzeń, a PCR-y to też 244, nie, czyli coś źle pokazało. 200 przebicia APki, 244 APCR-y i HEki mamy 60 przebicia, 420 uszkodzeń. Topowa armata, z tego co patrzyłem, bo ja tym czołgiem nie grałem, ma chyba 440 uszkodzeń. Także różnica zasadnicza. Także o tyle będzie tutaj trudność. No plus tak, no losowanie na szóstki idealne. Nie ma arty, to wprost wymarzone losowanie, aczkolwiek sama bitwa będzie zagrana świetnie, także oglądamy. Co możemy tutaj podziałać? Prędkość maksymalna 20 km na godzinę. Także mamy takiego Mausa na 8 tierze. Z absurdalnie twardym pancerzem, jak dla tych tierów. <clears throat> I co one biedne mogą zrobić? 649 uszkodzeń. Piękny strzał, taki naprawdę w czasie jazdy. Ładnie to wszystko weszło. 3 do 6. No co możemy robić? Szturmować, prawda? Mamy do bazy jakąś odległość, do kapa. Więc po prostu próbujemy atakować. Jesteśmy na topie. Zróbmy po prostu swoje. Cromwell za 269. Mamy już 1200 uszkodzeń. Ciśniemy do przodu, no bo cóż nam pozostaje? <clears throat> To jest czołg do przełamywania flank, do przełamywania prawie że całych frontów.
Troszkę mi jego wieża przypomina, wiecie, wieżę od FCM-a. Nie wiem czemu, ale tak on jakoś taki lekko jest opływowy. Mimo że kanciasty, to lekko opływowy. Wygląda tak taki FCM 100 ton. Ale dobra. 5 do 9. Drużyna nasza niestety się poskładała. Próbują wrogowie z haeków. No te tiery od przodu, to one nie są w stanie absolutnie zrobić nic. Ładny znowu strzał. Ta fałka, no nic nie może zrobić. Po prostu jest bezradna. <clears throat> Teraz niestety pudło. Plus mamy czołgi tak naprawdę o nieszalonej penetracji. <clears throat> Super Pershing is szósty. One no, niewiele mogą zrobić. To jeszcze taranowanko tyłem. Skupia się jeszcze Super Pershing na typie 59, także już tak naprawdę nie istnieje według mnie. Tak jest, pierwszy frag. 2000 uszkodzeń, 7 do 11. No i przejeżdża Born jak przez masło przez tych wrogów. Na drugiej flance zostało ich ogrom. Tutaj została jeszcze ta fałeczka. Mamy do pomocy RHM-a wyłącznie oraz typa 59, a wrogowie mają raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 czołgów. 3 na 8. Elegancko. Natomiast my mamy topowy pojazd, zobaczcie, nie ma ISA trzeciego. I wszystkie te czołgi <clears throat> mają naprawdę, jeśli chodzi o możliwości zaatakowania od przodu naszego czołgu, no niesamowicie trudne zadanie, <clears throat> prawie niewykonalne. 8 do 12. Także to jest takie losowanie z cyklu troszkę niezbalansowane, czyli pojazd zbyt mocny na te tiery, a pewnie zbyt słaby na dziesiątki. No tak to czasem bywa. Ciśnie Born w stronę kapa. Został teraz sam na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, na 7 wrogów. Także mamy sytuację do epickiej bitwy. Sam na 7. Wrogowie mają 5800 HP według moda. Mamy 1700 full. Zostało nas 6, ale zobaczcie, ile tu jest tierów. Cromwell, SP1C, IS, no i 3 te ósemki. 3 te ósemki z cyklu, przy czym IS 6, no tak naprawdę, no nie jest w stanie przebić tego czołgu, <laughs> naprawdę. SP1C również, plus mamy tutaj ogryzeczki. Tylko tak jak wspominałem, trudność wyciągu znacząco mniejsza. Dwa czołgi były na ogryzku, także mamy teraz sytuację 1 na 5, 3 fragi, 2600 uszkodzeń. No i zobaczmy, co można tym potworem zagrać przy takim losowaniu. No, to czułbym się nieco, jakbym grał mausem na szóstkach. Wjeżdżamy w kapa. No i dobrze, niech się wrogowie martwią. Wyjeżdżają na nas teraz nieco gromadniej. Centurion, IS-6, SP1C. Próbują swoich sił, ale zobaczcie, oni tutaj jeszcze nic nie zrobili w tej bitwie. Centurion z Haeków są bezradni. SP1C wygląda, jakby miotał śnieżkami. <laughs> Śmiesznie to wyglądało. SP1C na Haekach, no i zobaczcie, no.
Pozamiatane, no nie mieli nic do powiedzenia, kompletnie nic. IS szósty, teraz jeszcze Born gra tak, że oni praktycznie są bezradni. Dojechał do linii, skontował się do dwóch czołgów, dobór celów, na spokojnie, Wisa. IS szósty nie jest w stanie nic zrobić, a my sobie po prostu będziemy ich klepać bezradni. Taki IS jest bezradny, IS szósty jest bezradny. Oni po prostu nie dysponują armatami, które są w stanie przebić ten czołg, a jeszcze kiedy Born dokleił się do linii <laughs> i tak naprawdę w ogóle jego tyłka nie widać, no to sorry, sorry Gregory, ale tutaj nie mają nic do powiedzenia, także jeśli chodzi o epicką bitwę, dla mnie no zbyt mało emocji. On sam Born napisał, że to jest bitwa przesłana do wyboru Turoka, także ja się z tym jak najbardziej zgadzam. Bitewka bardzo ciekawa, plus czołg bardzo ciekawy. No i zobaczcie, no profesorska gra, wrogowie nic nie są w stanie zrobić. Tutaj Protek, no Protek to jest czołg, który w tej bitwie jedynie dysponowałby odpowiednim działem, żeby zagrozić naszemu bohaterowi, ale teraz został sam na 1700 HP, plus on z tych HP-ków prawdopodobnie ma niewielkie szanse. Tutaj niestety Kalafior, przełączenie na APCR-y, no tutaj mówię, to stokowe działko 200 peny na Protka również nieco mało tak od frontu. Protek będzie próbował, my mamy już 5200 uszkodzeń, no i Protek się przebija. Protek się przebija, mówię, to jest jedyny czołg, który może coś tutaj zrobić. Born dokleja się do linii, rozwalona wieża, także trzeba się tym kolosem nieco poprzestawiać, żeby trafić. Tak jest, 296, mamy 7 fragów, 5,5 tysiąca obrażeń. Protek znowu się przebija, jednak ta armata jest po prostu świetna. <clears throat> Znowu mamy strzał za aż 357. 5900 <clears throat> uszkodzeń, Protek na dobicie, tym razem już się dingnął. No i pozamiatane, także jak widzicie, jeśli chodzi o jakiś niesamowity poziom emocji, adrenaliny, no nie było, bo nie było jak. Zobaczmy sobie planszę końcową. Odznaka mistrzowska, medal Radleya Waltersa, medal Kołobanowa sam na 7, chyba Szczęściarz albo Spartanin, stalowa ściana, duży kaliber i specjalista. 6071 uszkodzeń, 8 fragów i dało nam to 1760 czystego expa. 25 strzałów oddanych, 23 w celu, 22 przebicie. Zablokowane przez pancerz 5828 strzałów otrzymanych, zaledwie dwie penetracje pod koniec bitwy, no i 26 po prostu dingów. 450 z asysty, prawie 2 km przejechane, no i zarobek to około 18 tysięcy. Także decydujcie, czy była to bitwa do epickiej, według mnie nie, ale do wyboru jak najbardziej. Ciekawa, z wyciągiem, z wynikiem, plus ciekawa, interesująca maszyna, także dla mnie rewelka. Tyle z mojej strony, widzimy się w kolejnych bitewkach, cześć!